Patch dziewięć zero pięć w Valorant przyniósł nam wiele nowości. Zaczynając od buffów niektórych postaci, takich jak Chamber czy Astra, kończąc na nowych faktach lorowych i kwestiach dialogowych, które omówimy sobie w dzisiejszym materiale.
Millennia of radiant history stolen from the world and crammed into this cave. How did I not see the wrong in this?
Vyse dołącza do protokołu Valorant i zostaje zwerbowana jako dwudziesta szósta agentka w protokole. Z cinematika bohaterki możemy wywnioskować, że stało się to mniej więcej po rozmowie Vyse z Omenem. Jednak szczegóły ich spotkania nadal pozostają nieznane. Standardową procedurą w protokole od zawsze było zapoznanie nowych rekrutów z badaniami i aktami organizacji. Czekało to również Vyse, która otrzymała dostęp do analiz organizacji z zakresu dziedziny, którą zajmowała się pracując w przeszłości dla Kingdom.
Huh. For some reason, your failing to answer your phone does not surprise me. Let's hope this isn't a precedent you continue to cement. I finished reading through Valorant's interversal documentation, and your research is borderline amateur. Your findings on seismic fluctuations, isotope decay, even organic substrates are all objectively wrong. My team and I had a more comprehensive understanding in all these fields over a decade ago. Has there been no more work done? This is one of the most intriguing fields of scientific research, and all I see from this team, your team, is apathy and atrophy. I will spearhead this project. I will teach you all about my work, and you will thank me.
Ogromna wiedza i spryt Vyse jest możliwy do zaobserwowania już na samym początku poznawania agentki. W jej voice line'ach i relacjach z innymi agentami wiemy, że jest posiadaczką dużej ilości informacji, które wie jak wykorzystać do własnych celów. Nic więc dziwnego, że badania protokołu Valorant były dla niej amatorskie i zrobione bez konkretnego celu. Co ciekawe, dzięki Vyse Omen na jakiś czas znów zawitał w siedzibie protokołu, co przykuło uwagę niektórych agentów, o czym możemy przeczytać w mailu Neon do Brimstone'a. Nie wiem, czy to jakieś halucynacje, czy naprawdę widzę Omena przechadzającego się po świetlicy. Wrócił? Tak serio wrócił? A on przypadkiem nie oszalał? No wiesz, po tej całej sytuacji z Viper. Zresztą nieważne, to nie moja sprawa. Ja jestem tu tylko po to, by dać ci o tym znać.
Bohater wie coraz więcej o swojej przeszłości w klepsydrze, a poznanie Vyse również należy do fragmentu układanki historii Omena. Agentka, będąc uwięziona na Abyss, była w stanie podsłuchać niektóre rozmowy strażników. A w nowo dodanych voiceline'ach możemy usłyszeć fragment o misji Omena, jeszcze za czasów jego dawnej pracy.
Omen, the Scion, spoke of you often. Is it true you once killed a man with a tree branch?
Anything can be made a weapon. But I am sorry, I don't recall.
Nowych interakcji z Omenem doczekała się również Viper. W nowo dodanych kwestiach dialogowych Riot Games nakreślił nam aktualną relację agentów. Nasz cienisty bohater z biegiem czasu przemyślał wszystkie wydarzenia dotyczące wypadku, klepsydry oraz oczywiście Viper. Ich relacja, choć nadal napięta, wydaje się zmierzać w dobrym kierunku.
Impressive, Sabine. You always knew how to turn the tables on an enemy. I've made my peace with our Viper. I cannot say the same for theirs. She will learn to fear me. You can relax, Sabine. I gain nothing from killing you now. Attend to the present, not the past.
Niektórzy agenci w Valorant, tacy jak na przykład Sage, według Omena zaburzają naturalną równowagę swoimi umiejętnościami. Wielokrotnie przy wskrzeszeniu Sage możemy usłyszeć kwestię dialogową Omena, w której właśnie o tym wspomina.
A radiant healer is with them. I can feel her pull against the natural balance.
Jednak w Valorant mamy jeszcze jednego agenta, który potrafi wracać do żywych. Clove, bo to właśnie o nu jest mowa. Według Omena swoimi umiejętnościami nie zaburza równowagi, co jest dosyć ciekawą kwestią nawet dla samego bohatera.
Their Clove returns from death, yet natural balance is preserved. How is that possible?
Istnieje teoria, w której Sage, przywracając życie swojemu sojusznikowi, zabiera je innej żyjącej osobie na Ziemi. Te spekulacje potwierdziły nam już bardzo dawno inne voiceliny Omena.
Sage, the life you give, do you ever wonder where it's taken from?
Ale pamiętajcie, że jest to tylko teoria i warto ją brać z przymrużeniem oka. Swoje pięć minut w tej aktualizacji otrzymał również Iso. Z interakcji z Omenem możemy śmiało stwierdzić, że bohater jest pod wrażeniem umiejętności Iso oraz że jest mu bardzo wdzięczny za pomoc i w ramach podziękowania oferuje mu własnoręcznie robiony sweter.
Remarkable. Your precision knows no bounds, I S O. Their I S O buried hundreds. Let us not be part of that statistic. I S O, I owe you a great debt. Uh, <clears throat> would you be opposed to receiving a hand-knit sweater?
Lore Valoranta coraz bardziej idzie do przodu, a ja już nie mogę doczekać się kolejnych aktualizacji. Koniecznie napiszcie w komentarzu swoje teorie, a jeśli odcinek Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić czegoś po sobie. Widzimy się w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia!